To, że myślę, że mimo tych wszystkich jakichś tam słownych utarczek na sesji, to jednak no, budżet przyjęto jednogłośnie i to jest bardzo ważne. A druga rzecz, no, po raz pierwszy tak udało się poukładać propozycje zmian w budżecie, że Rada przyjęła budżet, który praktycznie w większej części jakby załatwia sprawy proponowane przez burmistrza i te wszystkie inwestycyjne rzeczy zostały zatwierdzone, a jednocześnie zostały wniesione do niego też wszystkie propozycje radnych, którzy są niezwiązani z SLD i tutaj z panem burmistrzem, więc myślę, że to jest też jakiś tam przełom, który należy pozytywnie odbierać, tak przynajmniej jest to w moim przekonaniu. Więc na pewno był to budżet, który no, jest budżetem na miarę Rawicza i na możliwości, chociaż zawsze niepokoją nas wzrastające niepokoi zadłużenie. Jest to rzecz, która no, jest trudna i tym bardziej, że niesie za sobą odsetki i to jest jakby największy ból zadłużenia, bo gdyby z tym nie wiązały się odsetki, no to powiedzmy, że możemy przyspieszać pewne inwestycje.